Jestem w domu. Jezus. Gorąco, trzydzieści pięć stopni. A ja oczywiście miałam tylko na chwileczkę pojechać. I tak pojechałam, że kurde, mamy... Ja nie wiem, która jest godzina. No, jest dziesięć po dwunastej. A ja od ósmej godziny jestem poza domem. Poszłam na zakupy. Znowu, już nie jadę do żadnego sklepu, powiedziałam za dużo wszystkiego. Tak kusi człowieka później, tak kusi, że same problemy. Tak czy siak, tak czy siak pokażę wam szybciutko, kupiłam te pianki bananowe dla Eli w prezencie, ale to wiecie, to niech to leży. Masełko, które będę zaraz używać, bo nie mam. Serek na chlebek na jutro.
Jajeczka, bo wczoraj mi się skończyły, jak upiekłam chlebek bananowy. Eee, kole zero, bo nie mam w ogóle picia, nic na słodko. Były takie rzeczy, słuchajcie. Onigiri, nie wiem co to jest. To jest z łososiem. Łososiem, z, to, z tuńczykiem. A drugie jest z łososiem. I to jest takie chińskie jedzonko, to jest w tym, w tych liściach yy, i tak dalej. I jestem ciekawa, jak to smakuje. Bardzo jestem ciekawa, więc kupiłam. Yy, kupiłam dzisiaj na obiad do chińszczyzny te, jak one się nazywają? Napiszcie mi, bo nie wiem. Proszę, to są te... Ym, nie przypomnę sobie. Szajze, szajze. Yy, musztardę, bo już nie miałam musztardy. A potrzebuję. Yy, był w, dzisiaj w promocji u nas w Penem po trzy euro takie te duże ketchupy i duże majonezy i to wzięłam, bo e, wiecie, kupuję się zawsze później te małe gówna, te takie malutkie, to to wszystko wyrzucę i będę miała e, świeżutkie też z tej firmy. One są bardzo dobre, naprawdę. E, ja bardzo lubię, no. Dobra, e, wzięłam sobie bułeczki ciemne, dwie na śniadanko, za chwilę sobie zjem. Lody proteinowe Oreo były dzisiaj, więc też wzięłam, żeby sobie e, spróbować, słuchajcie. E, wzięłam takie śmietankowe, czy co to jest, nie wiem, ptasie coś tam, takie wiecie, eklerki, szajze! Spadły mi. No i uwaliłam dywan. Proteinowy ten mi spadł, co już miałam otwarte. Dobra, wywalam to. Kurde. Wczoraj pół robiłam. No i mąż. Uwaliłam dywan. Dobra, walić to. Sos słodko, słodko-kwaśny do chińszczyzny dzisiaj. Papryka. Yy, trój, trójwymiarowa, ja to mówię. Ale jedna na śniadanie sobie zjem za chwilę. A tą zieloną do chińszczyzny. Do lodów takie rurki faszerowane z jakimś czymś tam. Jakby ten to będę miała do kawki. O, i tu jest to drugie właśnie z łososiem. Tam to było z tuńczykiem, a to jest z łososiem. Jestem tego bardzo ciekawa. Ludzie mówią, że to jest dobre. Dwa euro takie coś kosztuje. To nie, to nie jest jakieś bardzo tanie. Ale nie wiem yy, właśnie... Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Muszę to spróbować, bo jeszcze nigdy nie jadłam. No, no i zakupy gotowe. Wszystko gotowe, słuchajcie. I ten. I teraz idę jeść śniadanko, bo jestem bardzo głodna. Jeszcze dzisiaj nic nie jadłam, a już mamy dwunastą. Idę się przebrać w jakąś koszulkę z krótkim, wiecie, ramionczkiem, bo już mi jest tak ciepło, włosy związać. No i się po prostu fajnie sobie zjeść śniadanko, słuchajcie. Potem się będę brała za sprzątanko i tak dalej, to się odezwę.
Dobry wieczór, dzień dobry, kochani. Ja się chciałam zameldować, bo ja spałam, słuchajcie. I godzinkę mi się uciął film znowuż. No ale dobra, tak to bywa. Patrzcie tego małego. Nic ponia. E, zmieniłam sobie żarówki w korytarzu. W końcu mam jasne światło. Przyszła moja paczka i je zmieniłam. <clears throat> Zamówiłam całą, całą, e, słuchajcie, dwunastkę. <laughs> A dałam tutaj tylko cztery na razie i teraz mam tu fajne światło. To było takie żółte, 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 a teraz jest ładne światełko. Ej, jak mi się teraz śmiać chciało, to wy nie macie pojęcia, nie? Wy mi napisaliście komentarze, <clears throat> co ja w ostatnim vlogu pierdzieliłam. Przedostatnim. Przedostatnim, no. Tam, gdzie ten haul spożywczy był, food haul, nie? Maklerka. Jakby maklera, nie? Do maklera to ja szłam, jak szukałam mieszkania, a nie? Eee, zjem kalafior z ziemniakami i z jajkiem, a jak nie będę miała ziemniaków, to zjem z ziemniakami. <laughs> Można? Można. Ja nie wiem, co mi się działo. Przegrzanie mózgowe chyba jakieś. No, czasem tak mam, wiecie, że jak jestem jakaś taka rozkojarzona, to widzicie, pierdzielę jak, jak, jak jakaś pierdolnięta, nie? No bywa, ale przynajmniej się mogliście trochę pośmiać. <laughs> Bo ja się sama z siebie śmieję, jak to czytałam te komentarze. Czy ty powiedziałaś właśnie maklera? <laughs> No, powiedziałam, bo potem sama to przesłyszałam, tego vloga przesłuchałam i rzeczywiście, no. Maklera. Makrela. Maklera byłam, no. Maklera byłam. Patrzcie tego małego, małego ludzicka. Ty sobie tu śpi, bo jest tutaj moje bardzo fajnie chłodno. Słuchajcie, dzisiaj u nas jest trzydzieści cztery stopnie. Jest porażka totalna. Ja mam tak ciulowy internet, słuchajcie. Mi się już vlog cały dzień znowu dodaje, mimo że dałam dziewiętnaście tych minut. I dzisiejszy vlog nie będzie już taki długi. Nie, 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 słuchajcie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. O, sześćdziesiąt trzy. Wow. Cześć, moja pysiu kochano. Ja cię schrupię zaraz, zobaczcie go. Ja cię schrupię, jesteś słodziak taki, że ciebie schrupię. Czemu jesteś taki słodziak? W ogóle u mnie jazzy dzieją, słuchajcie. Takie jazzy, że szok. Ponieważ, chcąc nie chcąc, jest tak, że jebnie, mówiłam wam ostatnio, że mi jebnął boiler, nie? No i ten boiler jebnął, po czym naprawiliśmy ten boiler. E, był facet, wszystko naprawił, wszystko działa, wszystko jest super. Dwa dni, trzy dni później patrzę na sufit, mówię, co tam tak mokro? No dobra, no może tak było. Już tak nie kojarzyłam, było, nie było.
Dwa ty- dzień później, no po następnym dniu trochę więcej mokro. Trzeci dzień jeszcze więcej mokro. Mówię, co się dzieje? Kuźwa, co się dzieje? Hm. Poszłam do sąsiadów do góry i mówię, ej, wy macie, kuźwa, chyba zrąbaną rurę, bo mi cieknie na suficie. O nie, a w jakim miejscu? Chodź, chodź, chodź. To taka rodzina tam mieszka, gre, yy, chyba Greki jakieś, nie wiem zresztą. Tam ich jest pięciu. Dziadek też i w ogóle. Chodź, chodź, zobacz, w którym miejscu. Ja mówię, no akurat pasuje tam, gdzie... O, akurat pasuje tam, gdzie macie prysznic. O kurde. Wszystko zakafelkowane, zrobione pięknie, nie? Prysznic taki, wiecie, bez żadnego brodzika, tylko wchodzisz na płasko przy kafelkach. Ja mówię, no to super. A on jeszcze mówi sam, no to miłej zabawy <laughs> życzę przy odkrywaniu tej rury, nie? Mhm. No i poszłam do, na dół, napisałam do, tu do wy, wynajemcy, że jest taka akcja, że zgłoszą kogoś i zobaczymy, co dalej, nie? <clears throat> A on się mnie pyta, czy ja ubezpieczyłam mieszkanie. Mówię, oczywiście, że tak. Płacę, kurwa, co miesiąc sama ubezpieczenie. Halo. No i ten, i on mówi, dobra, to zobaczymy. Potem na następny dzień on mi mówi, ten chłopak młody, ten syn ich, że w poniedziałek ktoś przyjdzie i będzie też ten Gutachter, który będzie obserwował i patrzał na to, jakie tam są Schaden, w sensie, y, jakie są te, ym, jak to się mówi, uszkodzenia, tak? I tak, da, patrzcie, patrzcie. Obydwa po prostu nie mogą beze mnie. No nie mogą beze mnie. Moje ciulki, moje ciulki. Że przyjdzie ten, ten, będzie tam patrzył i obserwował i w ogóle. Mówię, ja, dobra, dobra. Dzisiaj wstaję. Na drzwiach ulotka u każdego, u sąsiada, u Sylwio też. Mówię do Sylwio, ale on jest w robocie. Mówię, o, u Sylwio też zawiesili, dziwne. I napisali informację, że koniecznie, jak najszybciej, proszę się ze mną skontaktować, by sprawdzić. Kuźwa, jest to ciężko przetłumaczyć. Chodzi o to, że na wskaźnikach od wody ma by być sprawdzone, czy, czy na rachunkach, nie wiem, czy ktoś z nas na przykład nagle zaczął więcej korzystać z wody, czy to u nas jest rura, z, wiecie, zrąbana, zjebana, już nazwę to jak zwał. I że mamy sprawdzić wszyscy i od niego dodzwonić, oddzwonić i mu powiedzieć, bo szukają właśnie, gdzie jest ta rura z, zrąbana. Myślę, jakie debile, nie? Ja mam kuźwa na suficie mokro, to jest logiczne, że to ci sąsiedzi, no kto inny. Ale dobra, żeby nie było, oni chcą to wszystko ładnie, wiecie, prawnie, żeby nie było, że ja będę musiała płacić, czy że Sylwio będzie płacił. No i takie tam, nie? Przed chwilą właśnie weszłam do domu.
Patrzę na drzwiach, bo byłam na dworze. Patrzę na drzwiach, wisi u niego i u mnie. Co to kurwa jest, nie? No, także znowu będzie cudowanie na ekranie. Szukanie rury z wodą. Jakie oni są debile. Jeszcze mówię do tego, do właściciela pisałam i mu mówię, że to i to i to. I mówię, jak będę coś wiedzieć więcej, to ci się odezwę. A mówię, ty już się nie ten, nie gimnastykuj, bo wiecie jak to jest. Nie będę go yy, pisać z każdym jednym gówienkiem, nie? No teraz już mu mogę napisać. Ej, wkurza mnie to, wiecie? Takie pierdoły mi zabierają tyle energii, czasu. Ja jestem już w ogóle zmęczona, że tak powiem, życiem. <laughs> Znaczy nie, że życiem, ale wiecie, mam urlop i takie pierdoły za, za ten. To boiler, to coś tam, to coś tam. Kuźwa, mi się chce tam do nich pisać, dzwonić i ciągle na telefonach z nimi. Porażka. No ale dobra, jest jak jest. Teraz przyczekam na Sylwio. Jak Sylwio przyjedzie. Sylwio to jest mój sąsiad. Ten przystojny Niemiec, taki zajebisty. Kurde, dziewczyny, jakbyście go widziały, to byście kazały mu od razu się z nim hajtać. Piękny facet, no ale on ma swoje lata. Ale nie wygląda, on wygląda na czterdziestkę. No ale ma pięćdziesiąt sześć chyba, czy cztery. Ale jak on wygląda, takie ciacho, nie? W życiu bym nie pomyślała, że on ma tyle lat. No moim zdaniem bardzo ładnie wygląda. No i przyjedzie Sylwio, to zaraz do niego dzwonię tam i mu mówię, chodź, dzwonimy, trzeba sprawdzić to. Bo ja tu jeszcze nie jestem cały rok. We wrześniu będzie dopiero rok i ja nie mam żadnego rachunku za wodę jeszcze. Dopiero ma przyjść za miesiąc. Więc nie mogę im, wiecie, porównać, czy teraz jest więcej niż było. Bo nie mam żadnych wykresów. Bo tu jest raz na rok. Mówię wam, takie po prostu tematy interesujące dla was, że hej, hej, Kleunia jaka śpiąca. Chodź tu, Kleunia, chodź, chodź, chodź. Chodź, misiu, chodź, misiu, zaspana. Kto jest takim zaspanym kotetkiem? Kto? Patrzcie, ona się zaro tylko, nie? Ona jest taka tulica. Ona jest taka tulica, ej. Kto tu jest taka tulica? Kto? One są moje, to są moje, ja bym je zjadła dzisiaj, obydwa. Zaraz zjem i Silvara, i Kleo zjem. I was już nigdy w życiu nie oddam. Nigdy w życiu was nie oddam. Moje pyśki. Moje pyśki kochaniśki. Moje pyśki kochaniśki. Moje pyśki kochaniśki. Moje pyśki kochaniśki. <laughs> Dobra, bo mi odwala. Kończę, potem się odezwę. Ja...
Kleunia na okienku. Ja dodaję wam vloga. To jest jakaś porażka. osiemdziesiąt trzy procent i tak cały dzień. Posprzątałam, słuchajcie, patrzcie, patrzcie, Kleo, patrzcie, Kleo. Kleutek, malutek. Tutaj leży sobie Prince, wyczesany. Przed chwilą go czesałam, kuźwa. I patrzcie, jak chilluje sobie. On tego nienawidzi, ale teraz przynajmniej sobie chilluje. Tutaj pani Kleopatra. Tu sobie dałam toaletkę, słuchajcie, zmieniłam sobie dzisiaj ustawienia. Toaletkę dałam pod okno ze względu na to, że mam najlepsze światło z tamtej strony, jak się maluję, wiecie? I jak ja tutaj siadam, to ja po prostu się tam najlepiej widzę. Jestem ulono, ej, ulona jestem. Wyniosłam wszystkie stare dywany. E, jutro je jadę wywieźć, wy, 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 wyrzucić. Jestem, słuchajcie, cała mokra, nie? Normalnie tak się zapociłam, że szok. E, ale posprzątałam wszyściutko, mam tak pięknie, słuchajcie. I zmieniłam sobie właśnie w ustawienia. I teraz mam tutaj, e, mam komodę i te szafeczki z korytarza. E, posprzątałam, poukładałam sobie ładnie, czyściutko, wszystko pomyłam i tak dalej, poodkurzałam. Za chwilę jeszcze tylko podłogi pomyję, słuchajcie. I tu jest ten, jeszcze dla kotków mój, em, ich trapak, w sensie nie mój, tylko ich. Y, tutaj wzięłam tamte dywaniki, u, wyrzuciłam. Te dywaniki, co tutaj były, takie dwa kolorowe były, wyrąbałam, bo mi się nie podoba. Tu musi być wszystko w bieli, tak samo jak w moim mieszkaniu jest wszystko szaro-białe, srebrne, i marmur i tak dalej, siwe, szare, dlatego y, ma to mieć jakiś sens. I te dwa tu kolorowe wypierdzieliłam, już są w samochodzie, jutro je wywiozę i teraz dałam tu biały, ale kupię u Turka nowy dywan, coś a la ten, żeby ładnie to pasowało. I tam taram, mój korytarz, słuchajcie, jest wyczyszczony do dna, wszystko wyniosłam. Tą maszynę, co tu stała do ćwiczeń, dałam do pokoju za stół, yy, bo na razie nie mam zajawki na ćwiczenia. Ona tutaj cały czas stała niepotrzebnie. Tu mam swoją komodę z moimi pierdółkami. I teraz mam tu po prostu bardzo dużo miejsca i mam nowe żaróweczki. Tu do góry też posprzątałam rzeczy, bo tam było nawalone. I tak, Pysiu, a tu są moje perfumy, które już się nie mieszczą. Muszę kupić drugą tackę, słuchajcie, <laughs> mam za dużo perfum. I tak, was, zawsze się pytacie o perfumy, słuchajcie, ja mam tego tyle. Mam tutaj parę oryginalnych. Kleo, weź, odsuń się. Mam tu parę oryginalnych, ale nie dużo. Yy, mam dużo z Latafy arabskich, mam z Rossmanna wiele, mam yy, to coś, nie wiem co to tam za marka była, już nie pamiętam jak to się nazywało. Yy, z Larif dużo, tych arabskich właśnie, Latafa, ten nowy z Larif, co wam poleciłam teraz na przykład. No, ten jest też bardzo fajny, to też jest... O nie! Kurde, wpadło tam.
Gdzie to jest? No i dupa. Donna Larif. I to jest też z Larif. I, i ten pięknie pachnie. On jest taki świeży, fajny. Zaraz wam powiem. Cytrynowo, tak jakby trochę cytrynowy. On jest też mega. No i widzicie, już nam wpadła mi zakrętka. No. Błyszczyk. Tutaj ten też jest bardzo fajny. Ale ten też mam od kogoś. To nie jest z Rossmann. A, to jest z tej firmy, co kiedyś żeśmy kupili. Dobra, nieważne. To wam nie powiem. Tamten... A to co to jest? O, tym się też muszę psikać. No nie wiem, co tu mam. Tu mam jakieś... Co to są? Widzisz, ja to tak kurde nakupię i nawet sama nie wiem, co ja mam. Naprawdę, ej. Ale to muszę powąchać, bo co mi coś mówi. O ja, ten też był fajny. Mhm. Ale to jest, słuchajcie, z takiej firmy, tego się nie kupi. To jest, co kiedyś y, jechaliśmy jeszcze, jak byłam z Marcinem. Obojętna rzecz, nieważne po prostu. No, także ja mam naprawdę tych perfum po prostu w ciul. No i widzicie, już miejsca nie mam, już stawiam do góry, muszę kupić no, następny talerz chyba obok na te perfumy. No niestety, cały czas dokupuję, cały czas coś. No i mam czyściutko, słuchajcie, pajęczyny pozrobiłam, żeby nie było żadnych pająków. E, tu mam swoją piękną orchideę. Zaraz idę te śmieci tu wyrzucić, jeszcze z łazienki popatrzę, co tam jest do wyrzucenia. I tu mam teraz też przestrzeń całą wolną. Fajnie, jest dużo fajnego miejsca i też fajnie to wygląda. No i pięknie jest, naprawdę ślicznie. Na, nie ma, na żywo jest tak super przestrzennie, że uwielbiam to mieszkanko. I będzie mi bardzo szkoda się stąd wyprowadzać, bo mam w planach w przyszłym roku pod koniec i... Czekajcie, dwa tysiące dwudziesty piąty, tak? My mamy zero cztery. No to dwa tysiące dwudziesty szósty początek. E, mam w planach się przeprowadzać i powiem Wam... Nie, przepraszam, dwa tysiące dwudziesty szósty końcówka, dwa tysiące dwudziesty siódmy początek, tak to było. Mam naprawdę, jak to się mówi, e, będę się wyprowadzać i, bo na razie jeszcze nie, ale przyjdzie na to czas i powiem Wam, będzie mi bardzo szkoda, bo tu jest super, ja się tu też dobrze czuję. Jak jeżeli byłaby tu większa kuchnia i jeszcze sypialnia obok tu, to ja bym tu cały czas mieszkała. Bo jest bardzo fajnie, przestrzenne korytarze, duże. Yy, zrobiłam tą kuchnię też na biało, wszystko w ogóle zrobiłam. Tutaj nie było tak jak teraz. Tutaj teraz wygląda naprawdę dość tak nowocześniej. To było okropnie, jak przyszłam. I podoba mi się, no i mi jest wielka szkoda, że to tak będzie. Zobaczcie, moje kwiatuski pięknie. Jutro chyba kupię świeże, bo te już tak pomału opadają. Prawda, Kleo? Powiedz, że tu jest pięknie. Jeszcze mama musi podłogi tylko umyć i mamy, mamy to dzisiaj. I w kuchni trochę pozmywam, tak?
I jutro piąteczek, genizujemy sobie długo w łóżku, nie wstaję za szybko, na spokojnie. Się wyperfumowałam, aż mi w zgagę mam. No i tak, kochani. Na razie kończę, idę wynieść teraz te śmieci i napić się wody. Kochani, ja przychodzę się już żegnać. Mamy już godzinę jedenastą i stwierdziłam, o szajse, <laughs> nie nagrałam końcówki vloga. Ale właśnie się przychodzę żegnać, kładę się, e, oglądam sobie jeszcze tutaj vloga, ale już mi oczy lecą. Idę spać, słuchajcie, mam czyściutko, mam porobione, już wszystko podokańczałam. Dzisiaj nie gotowałam tego obiadu, jakoś powiem wam, najadłam się tym śniadaniem, bo późno je zjadłam koło trzynastej i mnie trzymało długo. Także jutro zrobię tą y, chińszczyznę. E, I tak. No i mam fajnie czyściutko, bo nie, nie gotowałam, więc wiecie, nie narobiłam bałaganu. A jak posprzątam sobie zawsze w domu, to mi się tak potem nie chce brudzić za bardzo. <laughs> Także jutro, e, jutro będę brudzić. Ale chciałam się pożegnać, e, życzyć Wam wszystkim kolorowych senków. Dziękuję za to, że oglądacie i że komentujecie. I jutro w, naj, w, now, w tym, w nowym vlogu się od rana widzimy. E, I miejmy nadzieję, że będzie troszeczkę luźniejszy dzień, bo dziś miałam sporo zadań i fajnie mi ten dzień też zleciał. E, I sobie porobiłam, posprzątałam. To jutro będzie taki fajny chill. No, także tak, kochani, to życzę Wam wszystkim kolorowych senków. Uważajcie na siebie, dbajcie o siebie i do juterka. Buziaczki, pa pa!